Nie, nie, to nie jest clickbait i nie bez kozery znaleźliśmy się w tym miejscu, gdyż za tym płotem, gdzie teraz stoi nowe osiedle domków, znajdowała się kiedyś wspaniała siłownia CrossFit Wrocław, na której też z moim serdecznym przyjacielem Łukaszem założyliśmy kanał Athletic Development. Tutaj nagrałem pierwszy materiał, może pamiętacie, o mobilności stawu skokowego. Tutaj też powstanie ostatni materiał, który nagrywam dla Was teraz. I dlaczego postanowiłem zakończyć działalność związaną z tym kanałem? Otóż kanał ten zrodził się, można powiedzieć, z mojej pasji do sportu, głównie sportów siłowych, do tematów związanych z ruchem, a także z naprawą ludzkiego ciała poprzez ten ruch. I ta pasja po blisko dekadzie jakby wypaliła się we mnie, dlatego byłbym największym hipokrytą, prowadząc ten kanał w dalszym ciągu. Słuchajcie, dziękuję Wam, że towarzyszyliście mi w tych rozkminkach przez blisko 8 lat, że współtworzyliście ten kanał. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, komentarze, a także wszystkie te piąteczki, które <laughs> zbiłem z Wami w randomowych miejscach w całej Polsce. Dzięki serdeczne, bo bez Was projekt Athletic Development nie mógłby oczywiście istnieć. Słuchajcie, jeśli dalej chcecie oglądać moją gadającą łysą głowę, to zapraszam Was na mój drugi kanał, 9-woltową Nirwanę, której się teraz będę poświęcał. Oczywiście link do tego kanału umieszczam w opisie. A mi nie pozostaje nic innego, jak ostatni raz powiedzieć yo, ja się nazywam Alex i to był kanał Athletic Development.